Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kaval i witam w kolejnym odcinku Might and Magic 7. Właśnie idę do Kamiennego Miasta, żeby złożyć raport królowi krasnoludów, że uratowaliśmy wszystkich krasnoludów z kopalni i... Okej. Zapiszę grę zanim ten. Okej. I teraz powiem wam od razu, że nauczyłem identyfikacji wrogów maga Edmonda. Dałem mu jeden punkt do tego. Plus nauczyłem go magii wody na eksperta i nauczyłem zaklęć tych, co kupiliśmy w poprzednim odcinku. U kleryka tylko dodałem jedno do magii ciała. Tu nauczyłem go percepcji i od razu nauczyłem mu ją na eksperta, plus dałem mu sztylet na razie jakiś gówniany, który znalazłem i tyle. A wojownikowi dałem tylko do walki bronią, a i tak nie wiem, gdzie jest jeszcze nauczyciel, więc no. Więc teraz idziemy ze wszystkimi krasnoludami, które uratowaliśmy do króla. Ratunek krasnoludom. Witam ponownie, władcy Harmondale. Teraz mogę wam pomóc. Moi inżynierowie zajmą się waszym zamkiem. Macie moje podziękowania. Zawsze będziecie tu mile widziani. Jeszcze jedno. Wasze dokonania zainteresowały inne dwory. Mają do was wysłać ambasadorów. Sprawdźcie waszą komnatę tronową. Uważajcie na siebie, przyjaciele. Okej, więc mamy się teraz wrócić do Harmon z powrotem. Już teraz już nie mamy tych ludzi. Jednak zanim pójdziemy do Harmon z powrotem, to pójdziemy do Erathii. Tak, pójdziemy przez Harmondale. Teraz chwila. Dobra. Ile trwa chodzenie po wodzie? Krótko. Dobra. Au. Chcę mi się ich zabijać, bo oni i tak nie dadzą już expa. A ja nie mam na to czasu. Żeby wyżynać ich wszystkich po prostu. Dobra. Teraz tak.
Wejdźcie. Ha, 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 pyszna zupka.
To jest tylko strach, to nie jest klątwa, więc miło. No, więc teraz na razie pójdziemy.
No więc jak na razie nie mamy żadnych zadań. Pójdziemy do Erathii na początek. Pozwiedzamy sobie ją troszkę. Albo, dobra. Skoro już jesteśmy w Harmon, możemy od razu odebrać zadanie. Następne. Niby wszystkie królestwa mają wysłać ambasadorów. A nasz zamek powinien być już odbudowany. Witam. No jest odbudowany. Tak jak na razie nie ma tutaj niczego. Wszystkie sale są naprawione, ale nie ma w nich nic, więc no, idziemy do sali tronowej. Naprawa zamku. Moi lordowie, zamek Harmondale jest gotowy. Zaproszenie. Wasza królowa pragnie z wami rozmawiać jak najszybciej. Od wojny mieszka na zamku Gryphonheart w Sedwick. To rutynowa wizyta. Zawsze, gdy nowi lordowie obejmują urząd, królowa spotyka się z nimi, żeby wyjaśnić wszystkie sprawy. Królowa Katarzyna jest wami bardzo zainteresowana i powiedziała mi, że chciałaby skorzystać z waszych usług. Dobra. Elaine Hani z Avle reprezentuje mój kraj. Dobra. Choć Avle nie panuje teraz w Harmondale, mój król Eldritch Parson w Avle uważa, że uważa to terytorium za swoją prawowitą własność. Wszystko sprowadza się do tego, że Erathia wykradła nam ten obszar w czasie wojen drzewnych wiele lat temu, a my nie ustaniemy, póki go nie odzyskamy. Mój król pragnie z wami porozmawiać. Udajcie się do Pierpontu w lesie turalańskim i spotkajcie się z nim. Nie pożałujecie.
A to ciekawe. Więc może mamy iść do Steadwick i do Lasu Turalańskiego. Jednak na razie idziemy do Erathii, żeby ją przeszukać. Więc jazda. Dobra, zachowaj. Okej. No i lecimy tutaj. Przepraszam, ale gościom nie wolno wchodzić do Fortu Riverstride. Obawiam się, że będziecie musieli wyjść. Jakakolwiek próba wejścia do fortu będzie traktowana jako wrogie działanie. Okej. Sorki. Ja nie mam z tym problemów. Chcecie sobie robić, co wam się żywnie podoba. Piedestał heroizmu. Na ile to daje? Na 6 minut. Ładnie, ładnie. Dobra. Więc teraz idziemy sobie do zamku. Chociaż tutaj nie ma królowej. Dobra, nie mamy tutaj jak na razie żadnych interesów. Więc po prostu idziemy stąd. I tyle. Połaźmy sobie jeszcze tutaj troszkę. Przy okazji poszedłbym do Avle.
Witam. Jak się macie?
Słabo.
W czym mogę pomóc?
Wypraszam sobie.
A tutaj musimy wybrać ścieżkę ciemności.
W czym mogę pomóc?
Okej.
Dobra.
Przyszliście po oto klucz do mistrzostwa.
Nie mogę i tu nie mogę, dobra. Kradzieży jak na razie nie będziemy potrzebować. Później będziemy jej potrzebować, ale nawet na minimalnym poziomie będzie dobra, więc no, to nie będzie problemem. Przejdziemy sobie tu przez góry. Sprawdzimy sobie, co jest w tych górach. Damy radę. Jasne. Żebym się nie zabił. Au. Okay, ten gryf jest agresywny. Oj, gryfku, gryfku. Jest to, żeś się doigrał. Au. Halo, tak bez animacji? Dobra. Dobra. Musimy iść jak labiryntem, bo to już jest na tym wzgórzu. Bez... O właśnie. Pieprzaj, gryfku. Dobranoc. Gunwo. Gunwo.
Ura!
Spokojnie, gryfy są słabe już w tym momencie, więc... Dobra. Okej.
Teraz tu. Okej. Nikt przede mną nie ucieka.
Ach.
Jak mam przewagę, to was wszystkich zniszczę. Upsi, nie tu. Okay. Coś jeszcze jest. Arcymistrz magii ognia. Interesujące. Czemu akurat w takim miejscu gościu jest?
Nie mam pojęcia.
Okej, tu jest monolit. Przynajmniej nie będziemy musieli tuż iść już. Popieprzę wam wszystkim. Jesteście słabe. Dobra. Teraz sobie odpalimy te jeszcze dwie skrzynki tu. A najpierw monolit. Teraz
Zrobione.
to, to i to. Dobra. Link. Bez pułapki.
Nie ma miejsca.
Skoro nie mam miejsca, no to nie ma miejsca.
Dobra. I nice. Teraz sprzedać wszystko.
Szukacie nowej broni?
Przy okazji, o! O! Ja wezmę to tylko. Topór sprzedam też. Trzymałem go, bo może myślałem, że może nauczę tego.
Nie ma miejsca.
Okej, tak. Tak. Jeszcze jest to do sprzedania, ale to jest do maga. Nie do
Widzicie coś dla siebie?
partnerza, czy coś w tym stylu.
Dzięki wielkie.
Więc no, dobra, trzymaj. Teraz masz ładne te sztylety. Tak, to.
Szukacie nowej broni?
Dobra.
Dziękuję, zapraszam ponownie.
Teraz pójdziemy sobie tutaj do miejsca. Tu jeszcze przeszukamy wszystko. No i będzie tyle. Jest to wejście do kanału, w którym już przeszedłem całe. Które już przeszedłem całe. Są agresywne gryfy, dobra. Wait. Okay. O, dawaj. I goodie.
Na pomoc.
Te królewskie gryfy trochę bolą już.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Leżysz. Świetnie. Ale ile mamy tego? Neutralny. Mamy 5 reputacji. <clears throat> Jeśli się tylko nie ruszył, to byś dostał taką piękną bułę na ryj. Łap jeszcze jedną. A, jednak nie. Tak już jesteś trupem. Tak. Pyk. Ładnie. Dobra. Ale na chwilę chodzenie po wodzie. Dum. I płyniemy. To mamy to chodzenie po wodzie tylko na kilkadziesiąt sekund, więc no muszę uważać.
Na pomoc.
Ips. No to dobra. Zaraz się skończy chodzenie po wodzie. Spokojnie i tak już nie chcę go na długi czas, więc przechodzimy na ląd. Dobra. Domki mnie interesują tam. Ile jeszcze mam tegoż? 5 sekund. Hop. Dobra. Mistrz używania zbroi płytowej. Arcymistrz naprawy przedmiotów.
Zrobione. Nie mam pojęcia.
Sztylet, młot i topór wojenny. Świetnie.
Zrobione.
Katalizator. Dobra.
A? 10 do szczęścia na stałe. Au. Miło. Tu jest chyba jakaś jaskinia czy coś? Po wyglądzie? Nie. Dobra. Jeszcze tutaj mamy zbójów. Takich tam. Pieprzeńców. Pieprzeńców. Szansa na trafienie. Uhu, chłopaki, ale jesteście zebrani? Bang! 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 Oj, chłopaki, chłopaki, żeście zesrali.
Na pomoc!
Ała! A go jak ja cię nie cierpię przez to, że tak szybko umierasz? Dobra, dawajcie. Na klaty.
Na pomoc!
Gdzie tam? No. No i gówno. Tamten nam uciekł. No. Jeszcze was trochę jest. O, chłopaki. Jak macie wpierdziel? Do was podejść, po prostu wam wpieprzyć tak. Klaty.
Dobra. Okej.
Hmm.
Nie mam pojęcia.
Hmm.
Zwykły pierścień bez żadnych właściwości. Ciężkie do rozpoznania, nie? Podkówka. Ty na to zasługujesz. Magia ciała na 6. poziom. Yeah. Yeah, bitch. Dobra. W ogóle co daje ten? Leczy 5 punktów zdrowia plus 3 na każdy punkt, czyli 3, 5, 5, 13, 23 życia? Chwila. 23, no. Jeszcze raz sprawdzę. Tak, 23 życia leczy. Nawet, nawet. Dobra. Więc sprzedamy wszystko i w tym momencie jak na razie kończę ten odcinek.
Szukacie nowej broni?
Więc ja w tym momencie żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Więc na razie i cześć!